Moduł odgrywania dopingu jest jakby tym sercem aplikacji. To jest moduł najważniejszy i on jest najbardziej innowacyjny w tym wszystkim. Ale żeby dać coś więcej użytkownikom, którzy będą korzystać z tej aplikacji w trakcie swoich ulubionych wydarzeń sportowych, dołożyliśmy funkcjonalności, na przykład w postaci znanego z aplikacji bukmacherskiej StatScore'a. Jest to moduł prezentujący na żywo wydarzenia boiskowe, pokazujący statystyki ze spotkań rozegranych chociażby pomiędzy drużynami, które właśnie oglądamy. Także jest tam mnóstwo danych, które powinny interesować każdego kibica w trakcie wydarzenia sportowego i są zebrane w jednym miejscu. Dodatkowo umożliwiliśmy czat pomiędzy użytkownikami. Jest to również rozwiązanie znane i lubiane przez kibiców, którzy korzystają czy chociażby z portali prezentujących na żywo transkrypcję tekstową z różnych wydarzeń sportowych. Mogą za pomocą tego czata tworzyć sobie pokoje prywatne, zapraszać znajomych, czyli wiem, że ja i piątka moich kolegów ogląda ten sam mecz. Robię sobie pokój, zapraszam ich, możemy dyskutować na temat wydarzeń boiskowych pomiędzy sobą, także nikt inny tego nie widzi, a możemy też dyskutować na forum wszystkich kibiców jednej i drugiej drużyny. Oprócz czata aplikacja umożliwia również puszczanie chociażby transmisji radiowej bądź innej audiodeskrypcji, która daje po raz kolejny kibicowi to, że ma wszystkie swoje ulubione feature'y z różnych miejsc w jednym miejscu, czyli w aplikacji DaNoize. Jeżeli nie możemy w danym momencie siedzieć przed telewizorem i oglądać meczu, możemy go posłuchać, możemy widzieć na żywo za pomocą StatScore'a to, co się dzieje na boisku i możemy wymieniać informacje pomiędzy sobą a swoimi znajomymi. Dzięki temu również po zakończeniu pandemii aplikacja DaNoize, kiedy kibice wrócą na stadiony, dalej będzie użyteczna, dlatego że tworzy takiego huba, takie centrum do wspólnego kibicowania i łączy kibiców z klubem, dlatego że klub również przez aplikację ma możliwość chociażby komunikacji. Może wysyłać informacje w postaci notyfikacji push, może kontaktować się bezpośrednio z kibicami. Dlatego zarówno dla klubu, jak i dla kibica ta aplikacja ma być wartościowa.